Okej, rola crewmate'a. Jaka to jest rola? Lighter, okej, czyli będziemy mieli podgląd do światełek, gdy one będą zgaszone, co daje nam bardzo, ale to bardzo dużą przewagę, moi drodzy, na start. Bo przeważnie na starcie gasną. O, tu jest malusi, widzicie? Mini jest nawet tutaj, Tytalan. Ej, dał mi si- sidekicka! O Boże. A ja jako sidekick co ja mogę robić? Czy ja mogę zabijać? Chyba nie mogę. Oj, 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 oj. To teraz... Ej, i tu ciało jest. O kurde. Ja jestem obok, no nie.
Znalazłem ciało w laboratorium i dobiegało ze mną dwie osoby. Nie pamiętam, był to chyba T W T i ktoś jeszcze.
To byłem ja. Dlatego też mówię, bo też to znalazłem.
No, no, no i ktoś jeszcze, nie wiem, nie, nie wiem, kto dobiegał. Drugi. Byłem ja, T-, T W T jest na pewno czysty.
Też nie. No, z tego killa przynajmniej.
Więcej nie wiem. Leżał na teleskopie.
No tam kilka osób wbiegało, ja też tam na przykład wbiegałem i widziałem report, ale światła chyba były zgaszone, tak?
Były.
I nie było wizji, więc lipa.
Nie wiem.
No w sensie to mógł być ktokolwiek, no. W sumie jak już powiedział, gdzie jest ciało, to i tak nic nie zrobimy.
No, no to już wiadomo, już wiem, kto jest trzecią osobą, kto z nami biegł.
No po tym jednym fragu w sumie ciężko jest określić. Dobra, no to skip póki co, tak?
Ale, ale nie, ta osoba chyba teraz z nami na rakietce była, to też chyba nie...
Skipnijmy.
Dobra, nieważne, skipujemy.
To skip. Dobra, skip.
Skip, skip.
Nic się nie dowiemy.
E, o co chodzi z tym D oraz L? E, D, D to jest dark, widzowie, czyli ciemne kolory, L to są lighty, czyli jasne jakby kolorki tutaj, e, okej. Okay. On jest nie dość, że mały, to jest jeszcze zabijającą osobą. Co to jest garlic? To jest czosnek. Jak go tutaj rzucę, na przykład, no widzicie, tu jest czosnek rzucony. W tym miejscu, jeżeli by wampir zabił, to ciało od razu spada, a jeżeli zabije poza obszarem, to po prostu osoba umiera po dziesięciu sekundach. Przypał trochę, nie mogę zabijać, widzowie, ja nie wiem, co ja mogę robić. Ja nic nie mogę robić. Chyba dopiero jak moja osoba zginie, to ja dostanę tą rolę, co on ma. Więc jest totalna lipa, no nic nie mogę robić tak naprawdę, tasków nie mogę robić. Ale lipa. Można ustawić chyba, żeby mógł zabijać, co widzowie? Bo tego chyba nie ustawiliśmy po prostu. I ja tutaj mogę tylko biegać i mogę łapać impostorów. Jak on będzie chciał double killa zrobić, a ja tego nie będę mógł zrobić, to będzie taka lipa. Ojoj. Dobra, dużo osób tu wbiega na tego, na witalsy. Biały się tr- o dobra, biały z, z tym, z żółtym się trzymał. Okej. I zgłoszenie ciała, dwa ciała nawet, widzowie, dwa ciała.
Beluga?
Co ja?
Możesz powiedzieć, co robiłeś o dwa?
W dwa myślałem, że mam taska, ale nie miałem.
Ale ty nie widziałeś tego ciała?
Gdzie?
No bo dwa ciało było.
Nie, nie widziałem.
No nieźle.
Gdzie, gdzie było?
No przy drzewku autentycznie leżało, nie? Ja tak patrzę, czy tym, czy nie jesteś zmortwowany, co nie?
Ja, nie-
Ale nie jesteś.
ja, ja, nie, ja nie widziałem tego drzewka.
Jakiego drzewka? Chłopie. Mówię, mowa o ciele, ale tak czy siak to chłopie.
No to nie wiem, ja nie widziałem tego drzewka ani ciała.
Ale reporta nie miałeś?
Yy, chyba, nie wiem.
Dobra, reszta, ktoś coś wie, bo tutaj dyskusja między wami i w sumie tak...
Nie.
Nie zrobił tego Adlix, nie zrobił tego Patrix raczej.
Nie zrobił tego
Oski, ja mam jeszcze, Oski, mam jeszcze jedno
Powiedział, że to nieznajoma, ale nie żyje.
Ja mam jeszcze jedną ważną uwagę do ciała. Ciało jest w O dwa, tak?
Aha.
Tak.
To Patrix wybiegał z O dwa, jak zobaczył Miejowskiego, dziwnie się do nas cofnął.
Tak, to prawda. Patrix wybiegał z dwa dołem i jak zobaczył, że ja i Adlix idziemy w tamtą stronę, to cofnął się i szedł z nami.
I, I drzwi akurat były zamknięte.
Drzwi akurat zamknął.
Ale ja wychodziłem ostatni, bo wcześniej widziałem w okolicach właśnie O dwa, jak szedł tutaj chyba w Venqu i on chyba potem wyszedł. I chyba szukałem, kto, czy ktoś tu jeszcze jest i chyba ja wyszedłem ostatni, bo nie widziałem Westi, Westiny, a, a nagle nie wiem skąd nagle nie żyje Nagatoro.
Tylko nie wiem, czemu się wróciłeś na
Nie wiem, no właśnie to był podejrzany ruch, ruch Patrix, bo my zobaczyłeś nas, jakby się cofnąłeś od razu.
bo... Tak,
zapomniałem jednego taska zrobić, bo miałem w okolicach Boiler Room wziąć tą wodę.
Ja wam mogę powiedzieć, że Venqu nie był w O dwa.
no nie
Ja nie byłem w O dwa?
No byłeś na początku rundy przecież, ale tak na początku całkiem.
Na początku, teraz jestem na kamerach i z tego fraga mogę zczyścić Wojtek Army i Opoleski, bo się razem trzymali obok Witalsów.
No
Mamy ogólnie cleanera.
No potwierdzam.
Więc stąd te dwie osoby są clear, z tego fraga bynajmniej. Chyba że tam gdzieś na prawo było drugie ciało, bo jedno było w O dwa, a drugie gdzie? Bo dwa ciała padły.
I nieznajoma najprawdopodobniej leży w labie, bo ja z Oskim mieliśmy ją w specimenie. I ona poszła do
Tak,
Jak w
góry, na dół.
Czekaj, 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 czekaj.
Ale ja wychodziłem labem, to nie mogła tam być. Ja ją zostawiłem w specimenie.
To nie
No właśnie chodzi mi o to, że my ją minęliśmy, jak byliśmy w specimenie.
Labem.
My wyszliśmy do specimena od góry i ją minęliśmy.
To może w deko leży, nie wiem.
No, też chodziłem górą, to gdzie wy niby byliście?
Czekaj.
Kiedy?
No, jedna uwaga.
No.
Nie, czekaj, a, może nas nie widział, bo ja widziałem jeden nick, ja widziałem właśnie nieznajomą, bo były światła zgaszone, może nas nie widziałeś.
E, mamy-
Nie, ja wszedłem do deko, jakby się zapaliły.
Co robi moja rola, widzowie? No właśnie jestem jakby taki, można powiedzieć, w cudzysłowie, przydupasem od Tytalana, tak to można określić. On mi dał jakby taką rolę, e, że on jest, jestem z nim razem jakby, nie? I on może zabijać jako Jackal, ja jestem jego sidekickiem, czyli jego takim wspólnikiem, który go ma chronić i my wygrywamy oddzielnie gierkę, jakby, jeżeli wygramy, tylko ja nie mogę zabijać jako sidekick, bo jest tak <laughs> chyba ustawione po prostu. Ajajaj. E, powinienem móc zabijać właśnie, widzowie, a nie mogę ani wentować. Ej, tu jest teleporter, patrzcie, idziemy do teleportera. No kurczę. To jest teleporter, widzowie. Ciekawe, gdzie jest teleport zrobiony.
Ja zawołałem guzik, bo tam w poprzednim głosu chciał chyba Doom coś powiedzieć w tej sprawie, chyba w sprawie tego ciała, ale chyba nieznajomej.
Właśnie też uznałem, że
Mówię o tym, mówię o tym... Mogę?
Mów.
Mówię o tym ciele, co niby było w labie. Wojtek, ty tam nie wychodziłeś z laba przypadkiem jako ostatni?
Nie.
Ja byłem z Wojtkiem armii i nie byliśmy nawet tam głęboko w labie, jedynie to zahaczyliśmy.
No właśnie, nie.
Znaczy chłopaki, wybiegliście z tamtej strony, nie że coś.
No właśnie, ja. No ale ja.
Tylko czy tamte ciało faktycznie jest? To jest dobre pytanie.
Ja nawet ciała nie widziałem, ponieważ e, ja wychodziłem z laba dlatego, że zrobiłem e, tego.
W labie raczej nie jest.
Mhm.
Ja, no po tym e, labiryncie.
No dobra.
Czyli jednak byłeś w tym labie, dobra.
Ale dobra, Wojtek, czy ktoś z tobą jeszcze tam był? Był?
No, pole...
Tak, byłem z tobą.
Czyli jak było ciało w labie, to zmienia postać rzeczy, że ja mogę sklirować Wojtka i Opoleckiego.
No, to potwierdzam.
Nie mogli zabić tej osoby, która była w O dwa.
Było w labie? Gdzie, gdzie niby w labie?
No nie wiem gdzie, no tak mówią.
No nie wiem, no już
Ej.
Skąd ja mam wiedzieć? Ja tego nie widziałem.
wróciłem z laba, zostawiając ten, w specimenie nieznajomą. I dosłownie
Ej, ja wam...
W sensie...
dziesięć sekund później nie żyje.
Ej. Ej, może...
Znaczy, dlatego jest podejrzenie, że jest w labie, bo my weszliśmy z Adlixem do specimena i w specimenie nieznajoma poszła w stronę laba, w stronę górnej dekontaminacji.
Dobra, to nie wiem.
I to było jakoś, i to było w drugiej połowie rundy, dlatego jest podejrzenie.
A my lecimy z kolejną rundą. No i w sumie ja nie wiem, co ja mogę jako ten sidekick na razie tutaj robić, bo nic nie mogę <laughs> robić tak naprawdę. Nie wiem, pobiegnę do specimena po prostu. Albo, ej, mogę użyć tego teleportera. Idziemy go przetestować, widzowie, dobra? dwadzieścia sekund mamy do możliwości użycia teleportu. Także strzelcie, widzowie, lajka, a my lecimy już z tą rundą i zobaczymy, jak nam pójdzie właśnie w tej roli. Ciekawy jestem strasznie. Hmm, tutaj jest teleporter, moi drodzy. Sprawdzamy to, co? Mieliśmy to sprawdzić. Ja nie mogę robić double killi, mordo, żebyś ty nie zrobił fraga, a ja nie będę mógł zabić, bo będzie przypał. Obydwoje wylecimy. Dobra, ej dobra, teleportnęło mnie. On też chyba tepnie się do mnie. Ej dobra, ale to jest koks. Ale to jest koks, dobra, beluga tam jest, obok nas. Tylko ja nie mogę zabijać, nie? I to jest najgorsze, nie wiem, czy on wie. Jak się tam beluga tepnie teleporterem i, i będzie ciało obok, to jest przypał. Jak zielony znalazł ciało, to jest lipa. Nie, on nie żyje też. Wow. Ej, dobra.
Nie może być to Westina. Czy ktoś jest w specimenie, bo to jest ważna informacja teraz. Nie ma nikogo w specimenie. No dobra. Ciało jest na rakiecie w labie. I ja tam doszedłem razem z Westine i z Rexerem chyba.
A czemu do specimena akurat ktoś mógł uciec?
W sensie, no to jest, to jest jedna z możliwości akurat.
Pytanie.
No jeśli ktoś by tam był, to można mieć jakąś tam możliwość, żeby go powiązać z tym.
Aha.
Jeśli ktoś by tam był, to można to powiązać w jakiś sposób, że uciekł na przykład.
Ale pytanie, w jaki sposób? Bo specimen a lab to jest daleko.
A ile ma ciało ten jakoś?
No właśnie nie wiemy.
A.
Mam
A to jest
Nie.
ważną informację.
nie, a to do specimena jednak się idzie od laba.
Mm.
Ja, by, ja byłem i nikogo tam.
Kurde, bym miał przydatną informację, ale jakbym wiedział, ile ma ciało.
E, bo tutaj nie ma janitora w, widzowie w ogóle, jest tylko cleaner. Ale nie wiem, jaka rola może powiedzieć dokładnie rolę. Bo to jest aż dziwne, serio. Eee, no, także macie też Discorda, noobek wam wysyła na czacie, widzowie. Jak ktoś chce wbić, być może akurat wam się na live'ie uda zagrać, albo jak nie na live'ie, no to tam wspólnie między sobą możecie pograć, nie? Bo jakby wiem, że wiele osób się stara o to, żeby zagrać tutaj, nie? I próbuje dołączyć. Jeju.
Czemu tu się... A donaty się zepsuły, bo nie zmieniłem. Dobra, Korgi z TikToka wyskakuje.
Julka Bemka. pięć złotych.
Okej. Okay. <laughs>
Wysyłam, bo lubię, miłego wieczorku wszystkim.
Dziękuję, Julka, dziękuję. Serduszko dla ciebie. Zapomniałem donate'u widzowie zmienić. Wiedziałem, że czegoś zapomniałem. No cóż, o co chodzi z tymi literami Doom D? D to widzowie, duże D przy meetingu to jest, że to jest ciemny kolor. I niekiedy to jest potrzebne i pomocne do niektórych ról jakby, nie? Więc dlatego mi pisze D. W sensie mi pisze akurat jako czerwony chyba light, czy jak? Zobaczymy. D to są dark, czyli ciemne, L to są light, czyli jasne kolory. Więc ja jestem D, ja jestem jako ciemny brany. Tak to wygląda.
Ciało jest w, w elektrykalu. Chyba odbiegał tam jakiś e, morfling?
Tego killa nie mógł to być Oski ani Opoleski, bo wiem, że byliście w labie.
Tak. Tak, Doom, Opoleski i ja są czyści całkowicie.
Okej.
Powiedzieć?
Kto odbiegał od ciała?
Chyba to był morfling przebrany za Tytalana.
S- e, Ja ogólnie wbiegam na komsy i miałem reportować i drugie ciało, które jest na komsach.
E, Mam pytanie.
A.
Wy też mieliście taką niebieską strzałkę?
Okej.
Nie.
Nie.
To kto nam zostaje? Drogą eliminacji, no Westinę, Wojtek Army i Venqu.
Ale czemu ja? Ja przecież nic nie robię. <laughs> Pytanie.
W sensie spoś, ja, chodzi o to, że spośród osób, które klirujemy, kto został jakby bez.
Wojtek Army żyje. Opoleski żyje. Czy te duo może być impostorami w lawie? Dalej żyją. Dobra, my lecimy z kolejną rundą. No i ja jako Jackal no nic nie... Sidekick znaczy nie mogę nic <laughs> zrobić tak naprawdę. Jedynie co? Mogę się teleportować tutaj tym portal makerem, który może stawiać. Może dostaniemy tą rolę, która może tworzyć te teleportery. Widzowie, skąd dokąd byście zrobili tele teleporter? Napiszcie na, na polusie. Z jakiego miejsca do jakiego? Jakbyście mieli tą rolę, która tworzy teleporty. Okej, tu jest dużo osób. Czy oni robili double killa? Ja im nie wierzę, ja bym tu R-kę klikał może. Bo tu jest biały właśnie z żółtym. Dobra, uciekają. Mm, spójrzmy na kamery. Ej, tu ktoś biegał. Ej, tam jest ciało. Tu, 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 tu. Tak? Kto to odbiegał? Żółty? Żółty. Żółty, żółty, żółty. E, sprawa wygląda tak. E, Wojtek Army zabił, ja byłem na kamerach i...
Nie, ja i Opoleski zostawiliśmy was, y, no znaczy ciebie z Doomem, y, kiedy jeszcze żyliście.
Wojtek,
No dobra, ale ja patrzyłem na kamery, Doom do was pobiegł. Ktoś z was go zatruł jako wampir pewnie.
No, no chyba, że, że przebiegł sprytny impostor, no i zabił Dooma obok ciebie, kiedy patrzyłeś się na kamery.
Imo. No ja na kamerach widziałem, jak jego ciało padało. Jakby i wybiegliście razem, i Wojtek biegnął, i Opoleski z nim, więc któryś z was to musi być. Według mnie Wojtek.
mogę coś powiedzieć?
Ale czemu to ja?
No nie wiem, no Wojtek albo Opoleski, no z, tej, z tego duo ktoś musi być.
No to...
Bo jakby wiem, że on stał obok mnie na kamerach, potem on sobie odbiega, ja sobie patrzę na kamery dalej i on pada. Jakby go wampir zatruł i nie wiem.
Jakby nie skupiłem aż tak uwagi.
Wiemy chyba kogoś wywalić.
No jakiś sprytny impostor próbuje mnie wrobić.
Nie wiem, ta dwójka odbiegała, jak Wojtek pobiegł na dół, chyba że zatruł go ktoś, no bo on, nie, on padał jakby, wiecie, na kamerze, że chyba nikogo obok niego nie było, chociaż na sto procent nie jestem pewien. No nie wiem, ja bym jednego wyrzucił, tylko którego, jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt, nie?
No.
Ja bym wywalił Opolewskiego chyba, bo Wojtek nie mógł chyba tego zrobić, bo był na dole.
Mógłby, mógłby jeden, y, jak, jeden przyjść, no i za, zabić Duma. No i uciec.
No nie wiem.
W sensie...
Wywaliłabym Wojtka, tak szczerze.
Wojtek też kręci.
Opolewski był...
Nie.
Wojtek.
Opolewski był w dwóch rundach skirowany.
Więc żółty i biały, no byli z nami, ktoś jest wampirem z, tej, z tego duo, nie? Tylko który? Jeżeli to nie on, to ten drugi musi być, widzowie, no nie ma szans. Mafiozo, widzicie? Mamy jednego. E, a drugim jest ten biały w takim razie. Oni się razem trzymali. Oni się razem trzymali, jak tam wiedzą informację, że mamy janitora, to wywalamy drugiego i mamy koniec. Ale w sensie my jesteśmy sidekickami i my dalej gramy wtedy, nie? Jakby jako sidekicki, widzowie. E, ale ja i tak nie mogę nic robić. Dobra, teraz drugiego wyrzućmy. Nie jest git chyba. Nie wiem, czy to on zabił, ale chyba mi się tak wydaje, że żółtego widziałem, widzowie.
Dobra, więc pytanie do Tytalana. Czemu chciałeś wrzucić Opoleskiego, tak?
No bo ktoś mówił, że albo on, albo on zabił, bo oni byli koło tego.
No ale mówię, że wywaliłbyś Opoleskiego zamiast Wojtka.
No bo nie wiedziałem, że to był Wojtek, bo on był na dole.
Sprawa jest taka jeszcze, bo ktoś powiedział, mamy e, cleanera, tak? Który czyści ciała.
Janitora, przepraszam.
Nie ma janitora tutaj, jest tylko cleaner.
Jest janitor.
Nie ma.
No ale jeśli był mafioza, to znaczy, że jest mafia.
Jest.
Jeśli jest mafia, to znaczy, że jest janitor.
Tutaj jest cleaner, nie ma janitora na...
Chłopie, ale jest janitor.
No ale w mafii jest janitor.
Ja nie sprzątam ciała.
Jak jest sam, to jest cleaner, ale w mafii jest janitor.
Aha, chyba że tak. No to w takim razie, no Wojtek biegał z Opoleskim, nie? Cały czas. Cały czas się za rączki trzymali, więc jak jest cleaner, to oni prawdopodobnie razem trzymali. Jakby dobra, możemy to skipnąć, bo mamy jednego impo, ale, ale tu bym uważał na Opoleskiego.
No wiem, tak słyszałem.
Ja mam pytanie.
No.
A ci z mafiozy są zaliczani jako impostorzy, czy nie?
No tak, bo został jeden. Dobra, póki co widzowie skip. No ten Opoleski może być tutaj właśnie tym janitorem z mafii, jeżeli oni się trzymali razem, ale... Pytanie, ale udało się, co wy wbiliście? Łapeczki, ja wam muszę czas przedłużyć, tak widzowie? O ile mam wam przedłużyć? Ja pitole, do czterdziestu siedmiu, zdążyliście? Dobra, <laughs> ja pitole, ale wy macie farta. czterdzieści siedem miało być, tak? Dobra, nie mam pytań. Przedłużę, widzowie, czyli mamy czternaście i pół na plus. Liczcie czas, widzowie, liczcie czas, okej? Bo teraz mi się rozjedzie wszystko, jak teraz przedłużę. czternaście i pół mamy do przodu. Minut. Jak to trzydzieści, widzowie? dziesięć plus cztery i pół było zaległego tam. czternaście... Nie, do rana to nie. To nie ma bata. Ja bym nie wytrzymał, widzowie, tak długo <laughs> grać i myśleć.
Nie, Polecki nie mógł być.
Nadal śmierdzi mi Tytalan, nie?
No a, ale co ja ci zrobiłem?
Mm.
A co się z nim teraz stało? Pytanie, czy jakiś szeryf go ciachnął? Może? Nie, nikt tego nie mówi, więc raczej coś innego. No to dobra, ale Wojtka dobrze wam wytypowałem.
Tak. No,
No.
Oskar, gdzie było ciało?
Venqu i Westin raczej są czyści.
Ogólnie to tak w sumie nie musimy jeszcze wywalać, bo mamy jednego impostora.
No w teorii pięć osób jest nas, a mamy jednego impo.
Opolewski był impostorem.
Był impostorem.
No sto procent.
Nie wiem, nie wiem czy był, w sensie mi się wydaje, że on z Wojtkiem biegł. Rexer powiedział teraz. Możemy skipnąć, zobaczyć.
Mhm.
Zobaczymy.
No to dobrze wytypowałem wam. Jeżeli będzie.
Pamiętajcie o tych podejrzeniach baitu, nie?
Widzowie impostorów, to ja dobrze typuję, jeżeli będzie zero. Zobaczymy. Uwaga, chwila, prawdy. No, skipet, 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 szybko. Zero. Dobrze, czyli szeryf ciachnął. Drugiego. E, super, ekstra, tylko ja nic nie mogę robić jako Jackal, także w sensie jako sidekick i sobie biegamy, widzowie. Jak ja wygram grę nic nie robiąc z tym Jackalem, to będzie X D, nie? X D jedno wielkie. Dobra, nie wiem czy tam biec, boję się tam biec. Nie chcę do tego elektryka wbiegać. Cykam się. Chociaż nie ma impostorów teoretycznie, no to, no to co zostało? Dobra, ja nie mogę robić double killa, mordo, ty chyba wiesz o tym, że nie mogę zabijać. Chyba zauważył widzowie. E, dobra, idę na tego, na Vitalsy. Idę na Vitalsy. Pięć osób zostało. No, musi zabijać. Ja nie mogę robić double killa. Ja muszę stąd uciekać. On musi zabić kogoś gdzieś na osobności. Bo zrobi przy mnie fraga i belipa. Dobra, tepniemy się do tego specimena. Wygraliśmy! Ej, pokczam, widzowie, nic nie zrobiłem w tej grze, a wygraliśmy! Mój ziomek ugrał. Co jest grane?